Z własnego doświadczenia wiem też, że każde odrzucenie wciska nas z powrotem do tego kokonu, z którego my nie chcemy wychodzić do świata. I tu jest to ryzyko, że zniknie nasz brak otwarcia, a tylko przy otwarciu możemy znaleźć swoje stado, tylko przy otwarciu i podjęciu tego ryzyka możemy znaleźć ludzi i miejsca, do których będziemy pasować. Ale właśnie trudność polega na tym, i ten paradoks, i to wyzwanie, że przy każdym otwarciu i spotkaniu się z odrzuceniem, albo niezrozumienie jest odrzuceniem po części, no tak jest, będziemy się z powrotem chować do swojego kokonu. Także być może moja zachęta dla samej siebie, ale też dla was jest taka, żebyśmy nie robili tego. I jestem tutaj też dla was, żeby wam pokazać, że jestem taka sama. I wy jesteście tacy sami jak ja. Mówię do tych ludzi, którzy to będą czuli i rozumieli, o czym mówię w kontekście wysokiej wrażliwości czy spektrum autyzmu, dla którzy po prostu rezonują z tym, o czym tutaj gadam. Bo ja samą potrzebuję w tym momencie zachęcić do wyjścia do świata, do bycia, do nierezygnowania z bycia w świecie. Taką, jaką jestem. I wyrażania się nie tylko w obrębie swojego kokonu, ale również dotykając i smakując życia i relacji. Będąc wśród innych tak żywo, tak prawdziwie, czując, dotykając i smakując tą rzeczywistość, w cudzysłowie na scenie, w cudzysłowie i dosłownie, wystawiając się na taki świecznik. Oto ja jestem tutaj i chcę się wyrazić. I się wyrażam w swojej prawdzie. Bo być w tym świecie, ale żyć w kokonie i nawet kochać siebie w tym kokonie, to nie jest miłość pełna. To jest miłość trochę taka, że tak powiem, ukryta w ukryciu. I tam jest pod spodem trochę taka reakcja obronna, która wciska nas w samotność tak naprawdę. Więc zachęcam nas, was, siebie do wytrwałości, do odwagi, do tego, żebyśmy dali sobie tą zgodę, bo nikt jej nam nie da.